Znowu nie mogę spać, bo rozmyślam nad tekstem, popijając kole z Jackiem Danielsem. Jest tak co noc, bit napieprza mi w głowie, więc siadam, biorę kartkę i spada czerwień z powiek. Nie mogę odpoczywać, bo muszę coś napisać, zrobię to do północy, lecz może jeszcze dzisiaj. Biorę za długopis, końcówkę trzymam w buzi, choć ciężko się skupić, powtarzam sobie luzik. Nie jestem ignorantem, nie pominę szczegółu, nie piszę bzdur, jestem szczery aż do bólu. Piszę teksty, które cieszą i bolą, razem w napięciu trzymam rap pod kontrolą. Jest druga w nocy, ja rozmyślam nad kawałkiem, czas na wypad, wychodzę trzymając warkę. Starzy nic nie wiedzą, bo idę parkiem, wkładam buty, szalik na łeb, zaś kominiarkę. Dresy i kurtka, raczej o tej porze nie pokażę się na mieście w pff, rudkach. Żadna poprzeczka, żadna górka, to ta ponura aura prosto z tego podwórka. Nie jestem lamusem, prawa nie przestrzegam, ten sam problem ma jeszcze mój kolega, widzę meneli, walą jabola, jakieś gorsze typy krążą tu dookoła, siadam na ławce i spisuję sylab tysiąc, drążę w umyśle mym ogromne koryto. Muszę ci to powiedzieć, muszę ci to wyznać, że najważniejsza jest tutaj ta trzyzna. Mielizna to tutaj numer jeden, ta bielizna, którą muszę zdobyć, by osiągnąć wenę. Miałem poskakać na gara, ale kurwa odpuszczam, otwieram notes tych długopisów usta. To ten rap płynący z duszy mej, dobrze wiesz już ile przeżyć w nocy tej jednej. Może shake pomoże, ej. Wracam do domu, siadam na łóżku, gdzie wena pytam, głowa na poduszkę i w końcu zasypiam. W końcu zasypiam. W końcu zasypiam. Znowu skupić się nie mogę, w głowie chycą podłogę, w mózgu beat mi mruży oczy, siedzę tak cały dzień, aż do nocy. Znowu skupić się nie mogę, w głowie chycą podłogę, w mózgu mit, mit, beat, beat, mi mruży oczy, siedzę tak cały dzień, aż do północy. W głowie beat, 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 bum, bum, a, o. O. Lewus, o. Paranormal dwa tysiące trzynaście.